Witajcie. To jest mój pierwszy zestaw testowy, zestaw PKP Intercity. Ja nie wiem, jaki on ma numer. H0 97931. Zestaw z pociągiem pasażerskim Intercity PKP, moi drodzy. Personenzug PKP. Jest to mój pierwszy zestaw, jest to analogowy zestaw. Stwierdziłem, że wydam mniej, bo różnica pomiędzy analogiem a cyfrą jest prawie 500 zł, jeśli chodzi o zestaw. Jeżeli mi się ten bajer spodoba i złapię tego bakcyla kolekcjonerskiego, robienia makiet i tak dalej, co wszystko przede mną, to pomyślimy o czymś bardziej skomplikowanym. I zobaczymy, co jest w środku i jeżeli się uda tutaj na dywanie rozłożyć wstępnie, no to rozłożymy. W sklepie modelarskim go dorwałem, ale też oczywiście na Allegro są. Z tyłu mamy informacje, co mamy w środku. Wszystko jest na tych podkładach, bo teraz są w tych zestawach startowych od razu tory na takich podkładach. Otwieramy chyba, nie? Tak mi się wydaje. I w ogóle chcę podziękować, bo ta kolejka też z pomocą przede wszystkim widzów z Twitch TV bonkol, czyli z naszych live streamów. Był donate goal, ludzie dorzucili się na rozpoczęcie takiego hobby, także dzięki wielkie za wsparcie. Będą także jakieś fajne live'y zrobienia może pierwszej makiety z podstaw takich właśnie bawienia się w te modelarstwo. Wielki unbox. Tak otwieramy pełnym pędem w świat miniaturowej kolei. Mam nadzieję, że PKP będzie pędziło tak jak ta kolej. W środku coś takiego. Styropian i takie pudełeczko. To od waszej strony powinienem. Tak, cyk. I są glajzy. Tu są te glajzy, jak widzicie. I co? I nie mam pojęcia, co dalej. Co wam się już powinno spodobać, no mi się podoba. Mam nadzieję, że nie wypadnie. Tak wygląda w środku, jeżeli chodzi o wytłoczkę. To są oczywiście tutaj szyny. Mamy także trzy wagony pasażerskie. W zestawie cyfrowym są dwa wagony oraz mamy husarz, czyli Taurus. Natomiast nie jest to zestaw, który jest uznawany za takich super turbo ultras. Uważają, że nie jest to boży zestaw z tego względu, że są one skrócone, te wagony, jeżeli chodzi o skalę. No cóż, no będziemy płakać najwyżej. Czy mógłbym ściągnąć dach i wsadzić tam miniaturowych pasażerów? Prawdopodobnie tak. Wiem, żebyście chcieli, żebym coś złamał. Czemu on tak ciężko wyłazi? O. Huh. Tak wygląda. Czuć, że jest to solidne, na pewno względem wagonu trochę inaczej waży. Mam nadzieję, że przynajmniej ten będzie na czas jeździł. Mamy potencjometr, który oczywiście służy nam do sterowania prędkością i no to jest analog. To jest analog, gdybyśmy mieli cyfrowy, mielibyśmy taki pilot, taki programator, moglibyśmy się bawić. Natomiast na dzień dzisiejszy coś takiego. Tak wygląda wagonik numer 2. Przepraszam, to jest wagonik numer, już jest, o, według numerów. Proszę bardzo.
Tak wyglądają. Jedynka, dwójka, niebieski. Oczywiście można dokupić taki jeden wagon, bez problemu można dokupić i wrzucić sobie do całego składu. Powiem tak, testowo tylko rozłożę, bo docelowo będę to w innym miejscu w ogóle miał rozłożone i gdzieś tam jakąś pseudomakietę pierwszą stworzę, ale na razie rozłożymy, żeby było. Od czego tu zacząć w ogóle? Zasilacz? Składamy, że niby, że tak się wsuwa tu i to już? No jest połączone, są połączone. Można odkręcić. Znaczy można je tak. Można oczywiście ściągnąć. Zobaczcie. Gdybym się postarał, ściągnąłbym całkowicie. One są tutaj złapane, jak widzicie. Tu jest śrubka. Trzy śrubki są. Jedna, druga i trzecia. Czyli można ściągnąć i na przykład użyć tych torów w innym celu na makiecie, żeby po prostu jakoś inaczej je postawić. Ale w przypadku, gdy będę używał tego na dywanie, to nawet jest lepiej, że to jest na podkładach. Nawet lepiej. Będzie bardziej stabilne, nie będzie na przykład, gdyby to był dywan albo jakaś wykładzina wysoka, no to wtedy byśmy tego w ogóle nie potrafili postawić. To nasyp. To jest nasyp, no takie podkłady. Ja na to mówię podkłady, ale to jest taki nasyp, no. To jest taki malutki tor na start. Stoi na stacji lokomotywa. Teraz tylko my jesteśmy. My i kolejka PIKO. Jak się tego używa? To. Co to, jak to działa? I wpuszczam to na tory. A czy tu nie są jakieś koła zablokowane? No to po co to? Odhamować! Ti, ti, ti. O. Tak to wygląda. Złapany. I podpinamy. Cyk. Mamy podpięte. Urządzenie czeka. I coś źle. Chyba źle wagony. Stop. <laughs> Musimy na prostym. Musimy tak, użyć tego. Rampy. Oho. No nie, on wykoleja się tam, ale może tam jest po prostu źle krzywo. Okej, tam może być krzywo złączony. Chwila. A, tu jest. Dobra, znalazłem winowajcę. Dobra, teraz siedzi. O.
Widzicie? Patrz, jak jedzie. Gładziutko. Cyk. To zrobimy taki test. W tle będę trzymał i w tle będzie jechało, ok? Uwaga. Oho. Dźwięk już jest niezły. Zwiększyć moc reaktora. Uwaga! Zwiększamy. Pełna moc! O. Tu taki komin jądrowy. Miasteczko śląskie, huta. Problemów trochę było. Najwięcej problemów sprawiało mi stawianie tej lokomotywy oraz wagonów poprawnie na tych torach, na szynach. Ale co? Na razie jest spoko. To jest pierwszy zestaw mój, prawda, w dorosłym życiu. W dzieciństwie miałem Piko, starą Piko, gdzie ojciec tak naprawdę bał się nam dawać jej dotykać, bo się bał, że się pozabijamy wszyscy prądem. Ale już jej nie ma. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. To tyle. Początek przygody. Teraz co? No, cały pokój trzeba opróżnić, znaleźć całkowicie inne miejsce, gdzie zrobimy makietę i będziemy prawdopodobnie ją też jakoś tam fotografować. Może na live streamach będę robił jakąś pierwszą makietę, także zapraszam, jeżeli Wam się materiał podobał. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi i też kiedyś zaczynaliście, też popełnialiście jakieś błędy przy kolekcjonowaniu, przy zabawie właśnie, przy składaniu tego wszystkiego, to dajcie znać. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa. Żaden pociąg w Polsce tak nie jeździ szybko. Ach, dobra.